Ale dały one z kolei pole, dały jakby rozbieg do tego, że zrobiliśmy wiele autorskich programów, Irka oczywiście.
Publiczność się pojawiała później na spektaklach, bo znała nas ze spotkań z balladą.
No i pewnie Państwo pamiętają tamte postacie, które tak wchodziły co jakiś czas. Jeden niespecjalnie rozgarnięty, drugi bezczelny, którego bez przerwy pacyfikował.
Ja byłem szefem.
No,
<laughs> Tak.
Więc musiałem panować nad nimi.
A ja się generalnie z tobą zgadzałem, ale tak.
Tak. I szliśmy ku lepszemu jutru z tymi tobołami.
do dziś. No i idziemy dalej, tak?
Idziemy.
No to posłuchajmy, proszę Państwa, czegoś z loży. To są nagrania radiowe, będzie jeden z takich dialogów, będzie piosenka. Dzisiaj Loża 44, Bractwo Satyryczne, Grzegorz Michalec i Maciej Wyjatkowski są u nas do godziny 14.
Warcaby masz!
Szachy, nie widzisz?
A widzę, nawet podobne. A skąd masz?
Po dziadku. Dziadek tym handlował. Zabytkowa rzecz, z 80 lat mają.
Uuu, to niezła lokata. I tych nie sprzedał?
No tych nie.
Nie było chętnych.
Byli, ale babcia mówiła, że podczas bombardowania ciężko się było targować, a dziadek był uparty i nie chciał opuścić bramy, w której targował.
Ceny. A babcia co na to?
Babcia nic, płakała jak to wdowa.
A, rozumiem, od tego bombardowania, bo dziadek w tej bramie.
Nie, w sąsiedniej, tam ceny były lepsze.
I tam spadła bomba.
Nie, cena. I tak to sobie wziął do serca, że wiesz.
No wiem, aż serce pęka. I co? Zawał.
Nie, wpadł pod dorożkę dzień później.
Dorożki. Było coś takiego. Ale to straszne.
Dlaczego? Ładnie wyglądały i nawet nie trzęsły.
No tak, to dobrze, bo mi się szachy poprzewracały. Boże, co ja mówię? Udziela mi się, czy co? Dobra, rozstawiaj.
Słuchaj, ja wiem, że to moje szachy i po moim dziadku, ale ty nie masz wrażenia, że my teraz wychodzimy na lekko nieprzystających jakby?
Bo?
Bo kto dzisiaj gra w szachy?
Ludzie grają.
A reszta?
A co cię obchodzi reszta?
Są w większości.
Zawsze byli, a ty resztę obchodzisz.
Nie, czekam aż mi wydadzą.
A to nieładnie, bo gdy byłbyś dżentelmenem, to byś powiedział, reszty nie trzeba i dumnie wyszedł.
Na głupa.
No ale w jakim stylu? A co do szachów, to gwarantowany rozwój intelektualny, trening mózgu, szerzenie horyzontów, nauka strategii, przewaga rozumu nad resztą.
Mówiłeś, że reszty nie trzeba.
A to zależy od tego, kto cię wydaje. No, czasami resztę trzeba wydać. No to twój ruch.
Mój? No to jak mój, to ja ci z przewagą rozumu i gwarantowanym rozwojem intelektualnym szach.
O, to jak ty mi to tak po chamsku z przewagą rozumu szach, to ja ci teraz intelektualnie mogę. A co ja ci teraz mogę?
No, co ty mi teraz, szerząc horyzonty, możesz?
Biorąc pod uwagę szachownicę, to ja ci teraz strategicznie mogę... O tak. No i jak ci? No i teraz trening mózgu.
Goniec na damkę. Bez uprzedzenia, bez gry wstępnej. Nie, no to prymityw.
Jaka szachownica, takie ruchy, kochany.
Ale goniec na damkę? Taki mezalians, cofnij to.
A nie, kochany, nic z tego. Trzeba szerzyć horyzonty. Demokracja jest, a w demokracji nawet goniec też może. A co to damka? Tabu jakieś? W demokracji wszyscy przecież mają równe szanse. Goniec też, damka mniejsza. To przewaga reszty nad rozumem. No i teraz kombinuj.
Tak?
To jak demokracja, to ja tego gońca pionem. Jak goniec może, to pionek też. Bez strategii, ale skutecznie. I co?
No nie, to obrzydlistwo, od tyłu go zaszłeś.
Trudno. W demokracji od tyłu też bywa. To przewaga instynktu nad rozumem i nie trzeba być specem.
Ale wiocha, czekaj.
A? A? Trening mózgu może? Albo nauka strategii?
Może, to jak? Tak, to ja teraz tu i szachuję.
Wiesz, akcent popraw, bo pomyślę, że w liczbie mnogiej mnie uciszasz. To jak ty mi intelektualnie. Tak, to ja ci teraz powierzę.
Ty, powierzę, to ty mi tu nie próbuj. Co prawda jest demokracja, ale póki co to w Polsce jesteś i masz szczęście, że nie w Iranie.
Wiem, do Iranu jeszcze nam brakuje.
No jeszcze jakieś pół roku, a na razie to cofnij. Po co ci to? Horyzontu trochę i rozumu, gdy reszta w szachu. Cofnij i twój ruch.
Dobra. A gdzie ja się mogę ruszyć, jak ty mi tak?
Nigdzie nie możesz, kochany. To taki polski demokratyczny korowód. Przewaga reszty nad resztą, reszty nad pozostałymi, a pozostałych nad resztą. Tylko rozum pod. Gramy dalej?
Zaraz, może herbaty zrobię?
Zrób.
Ustawisz?
Tego już nikt nie ustawi, ale herbaty zrób.
Na optymistycznym niebie pod sterylnym nieboskłonem nigdy nie ma niespodzianek, to jest grane, co sprawdzone, więc skąd nagle czarne chmury, dociec prawdy szanse marne, coś jest nie tak bić na trwogę. Raz, że chmury, dwa, że czarne. Wszyscy cicho, panikarzom zamknąć gęby, niech nie kraczą. Sprawa prosta, nie ma sprawy. Specjaliści wytłumaczą, podstaw brak do obaw wszelkich, byśmy już na alarm bili, z wielkiej chmury deszcz niewielki. Specjaliści ustalili. By wszyscy byli wciąż spokojni, pojedynczo oraz społem. I kogo weźmiesz do swej arki, obywatelu Noe. Zboża latoś obrodziły, spadek stopy się zatrzymał, wciąż dla wszystkich szanse rosną, znów łagodna ma być zima. Najważniejsze mieć świadomość, co nam się na lepsze zmienia i gradację znać problemów i mieć jasny punkt widzenia. Tu są doły, tam jest góra, wyżej ręce, niżej głowy, to jest białe, to jest czarne, to jest śmiech, a może skowyt świat właściwie bez tajemnic, wątpliwości nic nie znaczą, jak coś nie gra, nie ma sprawy, specjaliści wytłumaczą.
By wszyscy byli znów spokojni, pojedynczo oraz społem. I kogo weźmiesz do swej arki, obywatelu Noe?
By wszyscy byli znów spokojni, pojedynczo oraz społem. I kogo weźmiesz do swej arki, do swej arki, do swej arki, do swej arki.
Może to jest nietaktowne, żeby w tych warunkach przyrody nadawać takie dźwięki w radiu, jakie pojawiły się na końcu tej piosenki, ale przypominam Państwu, dzisiaj słuchamy utworów Loży 44. Naszymi gośćmi są Grzegorz Michalec i Maciej Wyjatkowski, a tutaj na skrzynkę mailową spływają listy z informacjami, co Państwo pamiętają, jak Państwo pamiętają. Proszę bardzo, od pana Piotra list. Lożę 44 oczywiście pamiętam ze spotkań z balladą, bo w Olsztynie ciężko było się inaczej spotkać z ich twórczością. Do dziś mam w pamięci dobrymi chęciami jest niebo wybrukowane, którą to frazę często stosuję. Niestety na ogół nie znajduje ona zrozumienia i bywam poprawiany. Wtedy mam okazję do krótkiej chwili edukacji z dziejów polskiego <laughs> kabaretu. Macieja Wijatkowskiego miałem całe lata temu okazję spotkać w Olsztynie w sklepie modelarskim.
A, pozdrawiam serdecznie, ja też pamiętam. Bardzo porządny sklep modelarski.
Tak, i teraz jeszcze, żeby wiedział pan Piotr, o ile pamiętam, pan Piotr, tak?
Tak.
Można spotkać w Olsztynie dzieła Loży, o ile Maćka synów można nazwać dziełami Loży.
No dobrze, ożeniłem się w Olsztynie, pozdrawiam serdecznie żonę i teściową.
Pewne tam ożenił się w Olsztynie.
Czyli nie tylko sklep modelarski, rozumiem.
<laughs> Nie tylko, nie tylko.
Pokazał wtedy, to wracając jeszcze do tego wątku sklepu modelarskiego, pokazał wtedy swój artykuł w pewnym magazynie kończący się tekstem Humbrol ci w oko, tak?
Ale tak, to taka firma modelarska, znaczy produkująca farby modelarskie, tam też popełniałem satyrę swego czasu.
Powinno być to wypipane.
My tutaj nic nie pipamy, my rozmawiamy. No to dobrze, to teraz powiedzmy, co się teraz dzieje z Lożą 44, bo Państwo sobie wspominki będą tutaj snuli i przesyłali nam na adres akademia.rozrywki@polskieradio.pl, a my rozmawiajmy o tym, co teraz z Lożą 44.
W ubiegłym roku, w grudniu, wystartowaliśmy po 17 latach. 17 lat nie było premiery.
Czekaj, czekaj, to jeszcze w ubiegłym.
Jeszcze w ubiegłym.
Jeszcze w ubiegłym, 2007.
Przygotowaliśmy spektakl Kolędnicy, który...
Kolędnik Polski 2007-2008, tak.
No to strasznie długi ten. W każdym razie pewien rodzaj zabawy z publicznością to jest taki kurs, który ma za pieniądze z Unii i w części za prawdziwe pieniądze przygotować nas do wykonywania zawodu kolędnika.
Długi ten. No, zanikającego, a o długich tradycjach.
Myślę, że ciekawa historia. Publiczność śpiewa razem z nami kolendy, zna melodię, my teksty mamy, teksty Irka Szymańskiego, kolendy troszeczkę może inne, niepodobne, ale śpiewa się to. To jest ten spektakl. Ten spektakl Raczej gramy w zimie, w grudniu, w styczniu. Staramy się w sierpniu tego spektaklu nie grać.
Mhm.
I świeżutko jesteśmy po premierze spektaklu W noclegowni. To jest jakby przedłużenie losu tych trzech wędrowców. Osiedli. Są wreszcie na swoim, mogą się wreszcie poczuć jak człowiek wolny, syty, co parę dni mają te miejsca w noclegowni zagwarantowane. Rzecz się dzieje w noclegowni.
A gdzie gracie te swoje spektakle? Bo mówicie, że gramy.
Zagraliśmy ten spektakl po premierze, zagraliśmy 3 razy.
W Lublinie do wakacji.
I zrobił się koniec sezonu. To